Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu dla baranków na grudzień. Czego możemy się spodziewać? Przede wszystkim cały ten grudzień będzie takim okresem oczekiwania, tak? Będziemy oczekiwać na coś, na co możemy oczekiwać, na pieniądze, na miłość, na szczęście, na pracę. Ale mimo wszystko, moi kochani, musimy się ubrać w cierpliwość, tak? I ten cały okres czasu powinniśmy tak naprawdę poświęcić sobie. Oczywiście nie zapominajmy, a jeżeli praktykujemy wiarę chrześcijańską, no to oczywiście obchodzimy święta Bożego Narodzenia, tak? Także poświęćmy ten czas rodzinie również, ale uważajmy na jakieś kłótnie, na jakieś zgrzyty, na jakąś taką agresję. Nie wiem, czy ktoś do nas wyjdzie z agresją, czy my wyjdziemy do kogoś z agresją, tak? Na to musimy bardzo uważać. W grudniu również może być jakaś zła wiadomość na temat choroby. Nie musi być na temat choroby, może być również zła wiadomość na temat czegokolwiek innego, tak? Ale będzie jakaś zła wiadomość. No i z naszej strony będzie taki brak zdecydowania mimo wszystko. Być może na temat tej złej wiadomości dostajemy złą wiadomość, a my nie wiemy, co zrobić, co odpowiedzieć, tak? Taki brak zdecydowania. Ale co nam radzą karty? Karty nam radzą wytrwałości, tak? Bądźmy mimo wszystko wytrwali i tak jak już powiedziałam na samym początku, poświęćmy ten czas sobie. Bądźmy cierpliwi i tak naprawdę spróbujmy wypocząć przez ten czas. Będzie przerwa świąteczna od pracy, od szkoły, więc no. Także co? Dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego odcinka. I co? I zostawiajcie lajki, subskrypcje, jeżeli filmik Wam się spodobał.